Oglądajcie Polish Studio, Polish Studio.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, czy mogę zadać pytanie?
O, Polish Studio, dzień dobry pani.
Czy zna pan powiedzenie pieniądze szczęścia nie dają?
Oczywiście, ale nie mogę tego potwierdzić, bo ich nie mam.
Ale idzie pan do banku, po co?
Jak to po co? Po pieniądze.
Przecież panu dobrze bez nich.
Tego nie powiedziałem. A tak naprawdę to nie idę po pieniądze, tylko po pożyczkę na dom.
W takim razie życzę szczęścia.
I pieniędzy.
Zapytaj o najlepsze oprocentowanie hipotek w Polskiej Credit Union. Mądry Polak przed szkodą. Ubezpieczenia medyczno-szpitalne dla osób wyjeżdżających z Kanady oraz odwiedzających Kanadę do nabycia w biurach Polimexu. Pamiętaj, to jest naprawdę ważne.
Z Piastem polecieć możesz wszędzie. sto procent satysfakcji. Ceny? Sprawdź najpierw u nas.
Mmm, wygodny fotel.
Dominikana, cichy hotel.
Wypoczywamy w domu jak podczas najlepszych wakacji.
Nareszcie znaleźliśmy meble, których tak długo szukaliśmy. W Bogart.
Komfortowe, z klasą i w Twoim wymarzonym kolorze.
Meble Claire do nas po prostu pasują.
Odwiedź salon Bogart. Znajdziesz tam słynne meble Claire, promocje i super kredyty. dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt osiem Bristol Circle w Oakville.
dziewięć zero pięć osiem dwa dziewięć zero zero osiem osiem.
Przed tygodniem rozpoczęliśmy relację z tegorocznej akcji letniej Związku Harcerstwa Polskiego Okręg Kanada, jaka w dniach od trzeciego do siedemnastego lipca miała miejsce w okolicach Barry's Bay na ontaryjskich Kaszubach. Prezentowany Państwu materiał zarejestrowaliśmy w środkowy weekend akcji, gdy harcerzy odwiedzają rodzice, odbywa się między innymi uroczyste ognisko i msza święta z udziałem wszystkich szczepów. Dziś rozpoczniemy relację z kominka zuchów, który odbył się na stanicy Bucze tuż po przebiegających w doskonałym nastroju zabawach i grach z udziałem wielu szczepów na terenie Milenium. Już ubrane w mundury zuchy wraz z opiekującymi się nimi harcerzami i harcerkami, świetnie się bawiąc, prezentowały okrzyki, piosenki i pląsy. Jak zwykle widownię stanowili rodzice odwiedzający swe pociechy po tygodniu rozłąki oraz instruktorki i instruktorzy, wśród których zauważyliśmy także komendanta akcji letniej harcerzy druha Stanisława Reitmajera. Obejrzymy przez chwilę pełne entuzjazmu, kipiące radością spotkanie.
Jak wcześniej wspomnieliśmy, tegoroczna akcja letnia była ze wszech miar wyjątkowa. Obchodzona obecnie setna rocznica założenia harcerstwa miała wpływ na zajęcia obozowe, gdyż, co przedstawiliśmy tydzień temu, wielu harcerzy i harcerek przygotowywało się do wyjazdu do Polski na światowy zlot Związku Harcerstwa Polskiego. Uczestnicy akcji letniej zapoznawali się więc z historią harcerstwa i opracowywali związane z nią pokazy na doroczne ognisko. Nie zapomniano też o równie pięknym jubileuszu ruchu harcerstwa w Kanadzie, obchodzącego swe sześćdziesięciolecie. Kwestię stulecia harcerstwa poruszono naturalnie również podczas kominka. W formie gawędy początki harcerstwa przybliżył zuchom wieloletni działacz Kołu Przyjaciół Harcerstwa Henryk Gadomski. Warto może wspomnieć, że państwo gadomscy mają pięć córek i wszystkie naturalnie są harcerkami. Dla ścisłości dwie z nich należą jeszcze do zuchów. Przywołując postać założyciela skautingu lorda Baden-Powella, pan Henryk przypomniał napisaną przez niego książkę pod tytułem Zabawy skautów. Skorzystajmy z okazji i posłuchajmy, w jaki sposób ta publikacja zaważyła na powstaniu harcerstwa.
Jak wspomniałem, był on Anglikiem, no i napisał książkę ze zrozumiałych względów w swoim ojczystym języku, po angielsku. To żaden problem dla zuchów w Kanadzie, prawda? Ale w Polsce młodzi ludzie posługiwali się i posługują się dzisiaj nadal językiem polskim, natomiast niewielu znało angielski. Na szczęście znalazła się osoba, nazywała się druh Andrzej Małkowski, która znała dobrze oba języki i przetłumaczyła tę książkę na język polski. Mało tego, w trakcie tłumaczenia tak spodobała się ta idea, ten pomysł Baden-Powella, że postanowił utworzyć harcerstwo w Polsce. Wszyscy wiemy, że jedna osoba, nawet najmądrzejsza, najbardziej inteligentna, nawet najsilniejsza, nie potrafi wiele zdziałać. Więc Andrzejowi Małkowskiemu pomagała, ja chcę użyć zuchowego języka, pomagały gromady druhen i druhów. Ale najlepiej, najbardziej, najwierniej pomagała mu druhna Oleńka. Druhna Oleńka i druh Andrzej ukochali harcerstwo i zakochali się w sobie wzajemnie. Wzięli ślub w Zakopanem i zostali żoną i mężem. Byli wierni Bogu i ojczyźnie przez całe swoje życie. Znaleźli wielu naśladowców. Ogromną rzeszę naśladowców. Przez sto lat tysiące, setki tysięcy młodych ludzi robi wszystko, żeby świat był lepszy.
Jubileuszowi stulecia harcerstwa poświęcony był obrzęd, jaki jeszcze przed ogniskiem z udziałem wszystkich jednostek miał miejsce na terenie Milenium pod pomnikiem Szarych Szeregów. Obecni byli instruktorzy i instruktorki kilku pokoleń, również członkowie starszyzny harcerskiej, którzy uczestniczyli w zakładaniu harcerstwa w Kanadzie, jak i władze okręgu Z H P na czele z przewodniczącą zarządu harcmistrzynią Krystyną Reitmeier. Przybyli też działacze Kół Przyjaciół Harcerstwa, rodzice i goście honorowi obchodów, konsul generalny Polski w Toronto Marek Ciesielczuk, konsul Monika Zuchniak-Pazdan z ambasady R P w Ottawie, prezes zarządu Głównego Kongresu Polonii Kanadyjskiej Władysław Lizoń oraz kapelan Z H P, dyrektor Katolickiego Studia Młodych ojciec Paweł Ratajczak, sam kiedyś harcerz szczepu Bałtyk. Obrzęd prowadzony przez druha Andrzeja Machuta i druhnę Malwinę Rewkowską rozpoczęto uroczystym przekazaniem flag polskiej i kanadyjskiej harcerzom. Druhna Reitmeier przekazała flagę kanadyjską młodzieży dla ich pocztu sztandarowego, zaś były żołnierz Armii Krajowej, harcmistrz Andrzej Guśkowski, otrzymaną od konsula Marka Ciesielczuka flagę wręczył młodym instruktorom jako symbol przekazania historii i doświadczeń pierwszego wieku harcerstwa z okazji przejścia w nowe stulecie. Podniosły, pełen patriotycznych treści obrzęd oddawał hołd pierwszym pokoleniom harcerzy, ich dokonaniom na rzecz ruchu, jak i bohaterskim walkom Szarych Szeregów. Druh Machut podkreślił, że charakter krzyża harcerskiego został wykuty w walce o niepodległość kraju przez Szare Szeregi. One stały się kuźnią charakteru harcerza.
Oddając hołd bohaterom Szarych Szeregów, Powstania Warszawskiego i Armii Krajowej, cytuję słowa Juliusza Słowackiego. Testament mój. Lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec. A kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec.
Hołd bohaterskim harcerzom Szarych Szeregów oddano podczas wzruszającej ceremonii, gdy harcerki i harcerze kładli na zboczu pod pomnikiem Szarych Szeregów przyniesione przez siebie kamyki. Obrzęd ten symbolizował dołożenie osobistego kamienia na szaniec, co w czasie walk ofiarą życia czynili harcerze Szarych Szeregów.
Ku pamięci tej ofiary i pamięci poprzednich pokoleń harcerzy, przedstawiciele każdej z trzydziestu uczestniczących w akcji letniej jednostek zasadzili sosnę. Uczyniła to także grupa osób z kół przyjaciół harcerstwa, w imieniu których drzewko zasadziła okręgowa przewodnicząca K P H druhna Barbara Stadnik. Drzewa te według idei pomysłodawców obrzędu będą stały na warcie, pilnując pamięć korzeni harcerstwa.